Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z takim troszkę innym filmem. Słuchajcie, dostałam maila, który jest z 26 bodajże sierpnia i w tym mailu od Ecuagenery otrzymałam informację, że są ogromne wakacyjne wyprzedaże na stronie właśnie Ecuagenery. One trwają do dzisiaj, do 29 sierpnia. I zobaczymy sobie dzisiaj tą ofertę, co tutaj jest ciekawego na tej stronie, co Ecuagenera nam tutaj oferuje. Ja już od 2 lat śledzę tutaj te rośliny, czaję się na niektóre i słuchajcie, no jeżeli Wy macie jakieś takie roślinne marzenie, które zobaczycie w tych promocjach, no to polecam Wam zajrzeć na tą stronę. Przyjrzymy się dzisiaj tutaj bliżej tym roślinom. Ja dodam do kilku z tych roślin jakiś tam komentarz, zobaczymy po prostu, co jest dostępne i o ile taniej. No i do dzisiaj ta oferta jest aktualna, także ja wrzucę ten film rano, żebyście po prostu, ten kto nie wie, żeby sobie zdążył ewentualnie coś zamówić. No to zacznijmy sobie od pierwszej strony. <laughs> Mamy tutaj mnóstwo cudownych roślin. Pierwsza i zasadnicza sprawa to jest przypomnienie sobie, jaki jest kurs dolara. Otóż jest to 4,75, także naprawdę nie mało. Gdzie te czasy, kiedy dolar miał wartość 3 zł i 60 groszy. Akurat w tym wypadku tutaj monstery nie bardzo mnie interesują, no ale zobaczcie, jest dostępna sadzonka z sporymi liśćmi. Natomiast idźmy dalej i zobaczcie, jakie przepiękne Anthurium villenaorum za jedyne 16 dolarów. No przyjmując, że 10 dolców to jest 47,50, no to za niecałe 7-8 dyszek można mieć taką piękną sadzonkę. Uważam, że to jest super okazja, bo przecena jest tutaj 50%, także ja tutaj bym się na pewno na to anturium skusiła. Mamy też piękne mameje z tego co widzę, duże liście, również za około 70 zł. Podobnie jak plowmanii z takimi pofalowanymi liśćmi, coś niesamowitego. Dubie już w Polsce mamy tanio, duże sadzonki, więc to nie jest żadna niespodzianka, ale zobaczcie, jeżeli marzy Wam się tutaj ta królowa Anturium, Anturium varroquinum, no to niezły okaz, można już tutaj nabyć za 45,50. Ten Philodendron Lynamii, on ma przepiękne liście, jak rośnie, takie całe czerwone, też mi się marzył swojego czasu, no ale na razie jest jeszcze drogi, zbyt drogi jak dla mnie, ale patrzcie, przeceniony tutaj z 90 na 61, także jeśli ktoś na niego zbierał, to też jest niemała okazja. Przepiękne Anthurium queremalense, No również nie należy do tych najtańszych, ale jest cudne. Philodendron Gloriosum, Philodendron Plowmanii za jedyne 13,20, no to jest około 60 zł. Przepiękna, duża sadzonka. Ja jestem trochę w szoku. No i bardzo, bardzo mnie tutaj kuszą te oferty. Duża sadzonka również Philodendrona melanochrysum za 70 zł, niecałe. Weźmiemy sobie tutaj w zasadzie, obejrzymy z bliska trochę tych sadzonek. To takie sadzonki w Polsce schodzą jeszcze po 200 zł. Anturium regale, cudowny, idealny, perfekcyjny liść. 36,75. Mamy tutaj też Philodendrona El Chocoret, na którego chorowałam od dłuższego czasu. Na razie mi przeszedł, podobnie jak Verrucosum, ale kto wie, co tam gdzieś mi się pojawi w głowie w przyszłości. Anturium Besse za 40 dolarów. Też niezła okazja, biorąc pod uwagę jego początkową cenę. Ostatnio jest dosyć popularny wśród youtuberów. Philodendron Charonnier Mosquera. Niesamowita roślina, ale tutaj jeszcze górna półka. Także... O, i patrzcie, tutaj mamy Anturium Besse za 30 dolarów, czyli jeszcze młodsza forma niż ten po lewej stronie. Naprawdę super. Siewka Anturium Varroquinum 25. Już nieźle się robi. No to już jest niezła oferta. Patrzę, patrzę, tu jest tyle wspaniałych roślin. Jeżeli jakąś pominę, to wy nie gniewajcie się na mnie. Ja nie umniejszam żadnej roślinie, tylko chcę ten przegląd zrobić też w miarę sprawnie. Zobaczcie na tego Felixa. Bardzo podobny filodendron do Billietiae. Natomiast cenowo jest naprawdę z górnej półki i tak jest tutaj nieźle przeceniony. Również przepiękny, z ciekawości sobie go klikniemy. Philodendron Gloriosum Zebra to jest ten właśnie, który mi się podoba, a on jest strasznie drogi. No ale myślę, że kiedyś tutaj jednak do niego dojadę, albo raczej on dojedzie do mnie. Słuchajcie, Anthurium Splendidum, coś niesamowitego, w ogóle te wszystkie liście takie poryflowane, pokarbowane, strasznie, strasznie mi się podobają. Jest też Anthurium Luxurians, trochę jakby z angielskiego od luxury, luksus właśnie, i też taka cena też jest i cena też jest taka luksusowa tych roślin. No ale zobaczcie, to wygląda jak rzeźba, jak takie dzieła sztuki. Anthurium Sirinoi Velvet, przepięknie połyskująca długa blaszka liściowa. Nie widziałam go wcześniej. Dawno nie odwiedzałam tej strony. Mamy też Philodendrona Patriciae, również taki welwetowy, połyskujący podłużny liść, coś wspaniałego. A co tutaj jeszcze mamy? Philodendron furcatum.
Te żłobienia przy nerwach są tak przycieniowane na taką ciemną zieleń, odwrotnie niż zwykle. Bardzo ciekawie to wygląda. Różne są odmiany Philodendrona verrucosum. Zobaczcie, to już jest któraś z kolei. Szukamy czegoś fajnego. O, na przykład tutaj jest Amazon Sunset z czerwonym spodem blaszki liściowej. Philodendron Esmeraldens Narrow, również bardzo ciekawa propozycja. Widzicie, podobają mi się takie filodendrony z podłużnymi liśćmi. Anthurium crystallinum i Anthurium nigrolaminum, czyli to jest hybryda tych dwóch anturiów. Bardzo ciekawa roślina. W ogóle ostatnio się spotkałam z Anthurium crystallinum red, czyli mającym takie czerwone unerwienie. O, a tutaj siewka Philodendrona melanochrysum za 14. No sami popatrzcie, niezła okazja też. Jeżeli chodzi o Anthurium forgetii, White Stripes. W ogóle, jeżeli chodzi o anturia z takim garbem tutaj, ja na to mówię tak brzydko, taki garbek, to te anturia do mnie nie przemawiają, kojarzą mi się z jakimś takim słoniątkiem, tak nie do końca mój gust. O, na przykład tu jest to Forgetii, no jest piękne, nie można tych kolorów mu tutaj odmówić i tej urody, ale jednak kształt liści zdecydowanie wolę taki jak na przykład u Crystallinum, gdzie te uszka rysują się faktycznie w ten kształt serca. Aktualnie anturiów też nie posiadam i nie będę posiadać, nie będę szła w anturia, ale z zainteresowaniem oglądam, poszukuję informacji na ich temat, bo może mi się to odmieni w przyszłym roku, nie wiadomo. Zobaczcie, tu już jest taki bardziej dorosły liść tego anturium z tym garbkiem. <laughs> Z tym garbem. No wybaczcie, tak mi się to po prostu kojarzy. Natomiast zobaczcie na to Anthurium Goat. No właśnie i znowu powiedzcie mi w komentarzach, czy wy kupujecie też czasem rośliny dla samych nazw, bo na przykład mimo, że to Anthurium jest ciekawe, to ta goat, koza w nazwie, średnio mi się podoba i automatycznie kojarzę to tego liścia z kozą. Faktycznie trochę podobny, no i przestaje mi się podobać, mimo że liść jest atrakcyjny w miarę wizualnie. No tak mam. Słuchajcie, jest już kolejna strona, dobrze. Lecimy z kolejną stroną. No i widzicie, tu jest to Anthurium Luxurians. Bardzo, bardzo drogie, luksusowo. Luksusowo wręcz drogie. No ale popatrzcie na te żłobienia, na tą rzeźbę w ogóle tego liścia. Perfekcja i jak nieprawdziwy wygląda, po prostu jak nieprawdziwy. Anthurium Bomboiza, fajna nazwa. Zobaczcie, jak różne zresztą potrafią być anturia. Tutaj macie ten przykład na tych trzech Na tych trzech sztukach, jak przeróżne liście dany gatunek może posiadać, podobnie zresztą jak z filodendronami. Tu jest jakaś Monstera Limon, pierwszy raz ją widzę. Widać, że to jest nowość. Brandtianumy są u nas już dostępne. Aha, tutaj jest taki zestaw roślin, zestaw aroidów, który można kupić za 111 dolarów. Ostatnio właśnie też Ecuagenera na Instagramie prowadziła sprzedaż na żywo różnych roślin, między innymi takich zestawów. No i one się rozchodziły jak ciepłe bułeczki, ludzie z całego świata je kupowali. Anthurium luteri. Zobaczcie na to, jak ogon jaszczura, podłużne liście, żebrowane. Przyjrzyjmy mu się aż normalnie. No mieć taką roślinę i utrzymać ją u siebie, no to to jest naprawdę szczyt tropików, egzotyki i nie wiem jeszcze jakich tutaj słów użyć. Przepiękne. Tutaj jeszcze jest ten filodendron Felix. No naprawdę przypomina mi tego Bilitie. Lecimy dalej, moi drodzy. Kolejny przykład różnorodności w anturiach. Ten liść wygląda tutaj jak palemka. Anthurium eminens. Co my tutaj mamy dalej? Xanadu znamy. Zobaczcie, są nawet jakieś tam kaladia. Takie kaladia po 18 dolarów. Tutaj mamy znowu Gloriosum piękny z białym żyłkowaniem za 30 dolarów. No tu za takie ogromne liście jeszcze bym się w przyszłym roku skusiła. Anthurium veichi, prześliczne liście. Monstera subpinata, patrzcie, 33 dolary. Ja za jednego takiego liścia, ale jeszcze bardzo młodocianego, no dałam 90 zł kiedyś. A tutaj taka ogromna roślina za około 150 zł. Uważam, że się to opłaca. No ale będę już swoją monsterkę hodowała, bo ona ładniej szybko rośnie. Także mam nadzieję, że takiej subpinaty się doczekam, bo bardzo mi się podoba. Tutaj mamy znowu hybrydę. Anturium dosyć drogą, ale zobaczcie, Anthurium pallidiflorum. Pallidiflorum, przepiękne liście, też wydają się takie welwetowe. Czy one są welwetowe? Przyjrzyjmy im się. 27 dolarów, 27 dolarów z 45. No, może delikatny welwet, a może nie. Jest jeszcze jedno takie podłużne, które ma welwetowe liście, takie błyszczące. Chyba na F. Zobaczymy, czy będzie. Zobaczcie na tego kosmicznego liścia. No coś niesamowitego. Znowu mamy królową anturiów. Anturium Ceroni. Też z takim podłużnym liściem, ale tego wcześniej nie kojarzyłam.
Co tutaj jeszcze mamy ciekawego? Monstera Adansonii, Monstera Thai Constellation, to też dobrze wszystko znamy. Zobaczcie, Anthurium Draconopterum Camaniens. Jak taki dziwny nietoperz. Naprawdę piękne. Można sobie chociaż pooglądać i popodziwiać. Dalszy ciąg anturiów, filodendronów, Gloriosum Peak. To musi być roślina gigant, naprawdę. Pallidiflorum to jest chyba właśnie to welwetowe. To mi się podoba. Nie to poprzednie. Prześliczne. Myślę, że też się na nie kiedyś skuszę. Lecimy dalej. Zobaczcie, Anthurium villenaorum medium. Też urocza sadzoneczka. Zajrzyjmy, co tam słychać na trzeciej stronie. Słuchajcie, mamy 7 stron po 60 roślin, także to nie jest tak, wiecie, takie hop-siup. No ale posiedzimy sobie, myślę, w miłej atmosferze i poglądamy po prostu. Mam nadzieję, że ktoś z Was może skorzysta jeszcze z tego ostatniego dnia tutaj tej promocji. Anthurium draconopterum, też nieźle odjechana roślina, niesamowity kształt liścia. Philodendron heterocraspedon. Trochę przypominający królową anturiów, nieprawdaż? Inne unerwienie blaszki liściowej. El Chocoret średni, już mamy atrakcyjniejszą cenę, naprawdę jest przepiękny. Chyba znowu zaczynam do niego pałać miłością i chęcią nabycia go. Powiem Wam, że co po prostu strona, to lepiej jest. Mam wrażenie nawet, że te rośliny są jeszcze bardziej przecenione niż na tej promocji, na tej wyprzedaży na początku lata. Bardzo ciekawa oferta. Anthurium nigrolaminum Gigi. Siewka. Zobaczcie, też fajny kształt liścia. Ono jest chyba błyszczące, takie gładziutkie. Fajnie by wyglądało wyczyszczone, wiecie, olejkiem, nim takie wypucowane na połysk. Anthurium ofolterianum. Popatrzcie, jakie piękne to jest tutaj. Anthurium rugulosum luruqui. Luruqui? Medium. Kurczę, jaki wzór na liściu. Coś pięknego. Lecimy, lecimy dalej. Czy coś jeszcze przy Anthurium lapoanum? Też takie, wiecie, taka rzeźbiona blaszka liściowa, ale w trochę takim innym strzałkowatym kształcie. No piękne są te rośliny, naprawdę piękne.
A już wiem, o które mi chodziło, to anturium z podłużnymi liśćmi. To było Anturium Friedrichstali. Friedrichstaliae. No właśnie. Chodź tutaj. Zobaczcie. I dobrze kojarzyłam, że jest to nazwa na F. Chociaż to Pallidiflorum też było piękne. Ale to jest to, na które ja choruję i zobaczcie, jaką ma fajną cenę. Ono jest z tych tańszych. Także w przyszłym roku, oj, muszę się tutaj doszkolić z anturiów, bo będzie się działo. A tutaj mamy już bardziej dorosłą wersję tego Anturium nigrolaminum Gigi. Patrzcie, piękne. Przepiękne. Lecimy, lecimy dalej, kochani. Insigne, patrzcie, jak smok. Kurczę. Mieć taką roślinę w domu, słuchajcie, coś wspaniałego. No ja sobie teraz mogę pomarzyć, bo mówię Wam otwarcie, że w tym roku nie zamawiam jeszcze żadnego importu. Z naciskiem na jeszcze. Będę się do tego przygotowywała. Na pewno się kiedyś skuszę. Zobaczcie, jakie to ma fajny kolor. Takiej butelkowej zieleni. Ciekawe. Znowu tu jest ten Luxurians. Możecie zobaczyć różne rozmiary. A lecimy, lecimy dalej. Bardzo ciekawe rośliny. Nawet nie będę czytała już tutaj wszystkich po kolei, ale słuchajcie, jeżeli Wy macie na oku którąś z nich, to dawajcie znać, bo ja umieram z ciekawości, czy coś zamawiacie z tej strony właśnie podczas tej promocji. A może już zamówiliście pierwszego dnia, bo też otrzymujecie maile i czekacie na tę promocję. Zobaczcie, myślałam, że to Aglaonema, a to jest Adolonema pallidinervium. Ładna. No ale nie przebija tego Philodendrona tenue, który też mi się szalenie podoba. Nie jest wcale tak aż drogi, nie jest ta cena taka zaporowa. Także tenue chyba też kiedyś wyląduje u mnie w domu. Tutaj takie anturium powcinane. Kutuquens. Słuchajcie, łamacze języków są te nazwy czasem tak trudno wymówić. Mam nadzieję, że tutaj się nie ośmieszam za bardzo <laughs> przed wami. Mam nadzieję, nie, inaczej, mam nadzieję, że wy również sobie łamiecie czasami język na tych nazwach. O, tu jest ogromne Anturium varroquinum i właśnie byłam ciekawa ceny. 120 dolarów, 120 dolarów ze 160, także no nie mała gratka, jeżeli ktoś o takim marzy. Nie mała gratka.
Anthurium argyrostachium Yasuni. Ciekawa nazwa. Niesamowity kształt liści. Trochę podobny do tej kozy z początku filmu. No ale zobaczcie, Yasuni, jak to brzmi w ogóle tak finezyjnie, tak egzotycznie, wiecie. Zupełnie lepiej, o wiele lepiej niż ta koza Goat. O, jakie piękne, Crystallinum Silver. Jaka cena była jego? Prawie 50, no właśnie. Philodendron Mamei Silver to jest ten philodendron, który najbardziej mi się podoba ze wszystkich tych plowmanii, mamejów i pastazanum i tak dalej. Najpiękniejszy jest, zobaczcie. Zobaczcie, jest tak delikatny jakby chmurka, jak namalowany po prostu farbą akwarelową. Cudo. Dojeżdżamy do szóstej strony. I co my tutaj mamy? Sodiroi. Sodiroi to jest większa wersja Soderini. Soderini kupiłam sobie na stronie Hopa takie dwa zmarniałe liście, dwa węzły. Coś tam rośnie, ale trochę jestem załamana tym zakupem. Zresztą może pamiętacie ten mój unboxing. Subhastatum, słuchajcie, tego filodendrona tak dawno już nie widziałam w sklepach u nas w Polsce. On się pojawił na przełomie jesieni i wiosny, też przez zimę chyba trochę był w tych roślinnych dostawach, a teraz już w ogóle go nie widać, aż mi się za nim tęskni. Popatrzcie, on ma takie bordowe też spody liści. Dobra. I to też jest anturium, takie rozetkowe. Też przepiękna faktura liścia. Bardziej kompaktowy rozmiar, ale cena już nie taka kompaktowa. Dalej, dalej, dalej mamy też kaladium, ale kaladia to w ogóle w tym roku mnie jakoś nie interesują. Red Emerald dobrze znamy. Alokazję Cuprea Red Secret ostatnio w Biedronce nabyłam za 17 zł. Aha, tu jest bardziej uwidoczniony na tym zdjęciu pokrój Philodendrona Tenue, który mi się podoba. Jest w czym wybierać. Philodendron pedatum. Przepiękna roślina do dużego wnętrza, jak marzenie. Naprawdę jest w czym wybierać. Mi się tutaj oczy świecą, latam od lewej do prawej, od prawej do lewej. Powiedzcie, czy też tak macie. Mogłabym oglądać te roślinki w nieskończoność. To bym nie powiedziała w ogóle, że to są filodendrony, tylko bardziej na anturia mi wyglądają na pierwszy rzut oka, a to jednak filodendrony. Zawsze mnie coś tam zaskoczy na tej stronie, jak sobie przeglądam te rośliny. No i jak się przegląda z takimi zniżkami, no to to też jest przyjemność i wprost proporcjonalnie do tej przyjemności jeszcze idzie za nią ogromna pokusa coraz większa, żeby coś jednak zamówić. Anthurium longissimilobum. Wow!
Widzicie? Coś mnie do tych podłużnych liści ciągnie. Niesamowite. Czekanie na rozwinięcie się takiego liścia to jest coś super. Naprawdę. O Jezu, cena 171 dolarów ze 190. No, takie są prawa rynku aktualnie. Więc ja nie będę z tym dyskutować, mogę się jedynie dziwić albo narzekać. Słuchajcie, dalej mamy Anthurium longistrorsum. Też bardzo interesujące. Trochę wygląda jak Dioscorea. No jest tutaj ogrom tych roślin. Słuchajcie, moi drodzy, zbliżamy się do końca. Ja bym Wam bardzo chciała podziękować za uwagę. Pamiętajcie o komentowaniu. Czy na coś się skusiliście z tej promocji? Jeszcze do końca dnia jest szansa, także dawajcie znać. No mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że sobie ze mną obejrzeliście te rośliny. Może się na coś skusicie tak egzotycznego, niespotykanego w polskich sklepach, na polskim rynku. Także będę czekała na Wasze komentarze. Trzymajcie się ciepło i już niedługo widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!